Jest szarzej, jeszcze bardziej szaro, jeszcze bardziej szaro i potem ciemno. I to mniej więcej tyle trwa, co właśnie akomodacja oka konia i koń potem potrafi dość dobrze w tej ciemności się poruszać.
Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą.
Cześć! Właśnie kiedy miałam usiąść do nagrywania odcinka Końskiej Dawki Rozwoju, zgasł prąd. No i nie byłoby w tym nic trudnego, gdybym miała naładowaną baterię w laptopie i bym mogła spokojnie nagrać, ale przypomniało mi się, że nie mogę tego zrobić, bo właśnie mam mało baterii. No ale nagrywam, bo mogę nagrywać na dyktafon, tak jak też nagrywam od koni, czy tak jak nagrywałam początkową końską dawkę rozwoju, początkowe odcinki nagrywałam właśnie dyktafonem. I tak sobie pomyślałam, że zmieniam koncepcję na odcinek i to natchnienie, czyli ten brak prądu wykorzystam. I na początek zacznę tradycyjnie od koni. Jak miałam swoją stajnię, czy w ogóle bywając często w stajni, jeszcze zanim miałam swoją stajnię, zdarzało się tak, że gasł prąd. I wtedy to była dość trudna sytuacja, bo na przykład jak jakiś zabieg weterynaryjny był, czy czyszczenie koni, no to zawsze jest jakieś utrudnienie, czy konie przywiązane na korytarzu, bo właśnie jakąś pielęgnację robiłam, to zawsze to było jakieś utrudnienie. Konie dość dobrze poruszają się w ciemności, natomiast mają słabą akomodację oka. Czyli na przykład jeżeli wychodzą z półmroku takiego stajennego, wychodzą na zewnątrz, gdzie jest ciemno i potem wchodzą do oświetlonej hali i mają tam mieć efektywny trening, to najczęściej zanim się przyzwyczai oko, to już 3/4 treningu jest za nimi, bo to końskie oko akomoduje tak, jak zmierzch jest. Czyli nie ma tak, że jest jasno, jasno i nagle w ciągu ułamka sekundy się robi ciemno, tylko jednak jest szarzej, jeszcze bardziej szaro, jeszcze bardziej szaro i potem ciemno. I to mniej więcej tyle trwa, co właśnie akomodacja oka konia i koń potem potrafi dość dobrze w tej ciemności się poruszać. W przeciwieństwie do nas. Takie jest moje zdanie, że my ludzie w ciemności dość słabo widzimy, ale też jak nie ma właśnie prądu, jest ciemno
Ale nawet jak nie jest ciemno,
to wydaje mi się, że część z nas ma problem to, co robić, że jesteśmy bardzo mocno przywiązani do prądu. I ja faktycznie zimą nie lubię, kiedy nie ma zasilania, bo mam gazowe ogrzewanie, ale piec jest podłączony do prądu, czyli też mi jest ten prąd potrzebny. Czy jak prowadzę teraz w świecie online'ów zajęcia, no to też tutaj brak prądu, dłuższy brak prądu jest przeszkodą. Natomiast bardziej moje rozważania idą w stronę, co robić, jeśli nie ma prądu. I powiem Wam, że dzisiaj to, że zgasł ten prąd i nie ma światła, bardzo mi dobrze zrobiło. Jestem spokojna, wyciszona. Dopóki było jasno na dworze, to sobie jeszcze poczytałam książkę. Potem jak już tak było szarawo, że już trudno było czytać, to jeszcze jakieś tam drobne domowe rzeczy porobiłam, typu rozładowanie zmywarki, jakieś tam poogarnianie jakichś drobiazgów, takie, że wystarczy, że jest szaro. A w momencie, kiedy teraz jest ciemno na zewnątrz, to sobie po prostu jestem. Położyłam się i mam taki spokój wewnętrzny. Kiedy jestem wyluzowana, kiedy nic nie muszę. Tak właśnie pomyślałam, że nagram ten odcinek, żeby skłonić Cię do refleksji, żebyś zastanowiła się, zastanowił się, co możesz robić, kiedy nie ma prądu. Jak spędzasz ten czas? Czy jest to dla Ciebie taki moment niepokoju, czy właśnie spokoju? Bo ucząc się od koni, przebywania w ciemności, są spokojne i możemy brać z nich przykład. I myślę, że taki pęd z prądem w tle nie zawsze dobrze nam robi. I właśnie kiedy jest takie, nawet na krótko, ale jednak odcięcie od kawałka świata, tego związanego z elektroniką, z tym wszystkim, co jest zasilane, no to piękny czas. I mam nadzieję, że te pytania rozwojowe, które zawarłam właśnie dotyczące Twoich refleksji, tego, co możesz robić i jak ważny jest dla Ciebie ten moment, kiedy nie ma prądu, co to dla Ciebie oznacza, jakie tam sygnały też z ciała masz. To mam nadzieję, że to będzie dla Ciebie też takie rozwojowe i uczące. Także dzięki bardzo za dziś. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.